Cześć, często mnie pytacie, na przykład co sądzę o danym itemie, czy warto w niego zainwestować i postanowiłem, że zrobimy taką miniserię, w której będę odpowiadał na wasze pytania, będziemy przeglądać też itemy, o które mnie pytaliście i będę mówił po prostu, co o tym sądzę. Będę też przybliżał wam troszkę informacji, dlaczego to może być spoko opcja, albo dlaczego nie. Będziemy też poruszać jakieś sytuacje, które dzieją się na rynku. Na przykład dziś pogadamy sobie jeszcze troszkę o Paryżu, o zagrożeniach i szansach, więc myślę, że to może być w sumie fajna sprawa. SkinsMonkey to strona, na której możecie wymienić swoje skiny. Na przykład macie kilka słabszych skinków, to możecie wymienić je na jednego wypasionego. Na stronie można też zarobić, szukając craftów. Strona nie wlicza cen naklejek do wartości skina, więc można znaleźć takie perełki jak ten akacz z trzema naklejkami Movistar Riders w holo ze Sztokholmu. Wchodząc z mojego linku w opisie albo wpisując tutaj Rafikos, możecie odebrać bonus do pięciu dolarów. Przy doładowywaniu salda, jak tutaj wpiszecie mój kodzik, to macie dodatkowe trzydzieści pięć procent bonusu. No i zaczniemy sobie może od tego Paryża, bo to jest jednak temat, który no jest dość gorący aktualnie. No i sobie trochę pospekulujemy. Załóżmy, że naklejki z Paryża będą brzydkie. Ogólnie nie wydaje mi się, żeby, żeby tak było, że tak będzie. Potem wam powiem dlaczego, no ale załóżmy. Naklejki z Paryża są brzydsze od Rio i ogólnie community bardzo negatywnie na nie zareagowało. Co się wtedy stanie na rynku? Antwerp, Sztokholm leci do kosmosu. Ich ceny no, pikują przeogromnie. Rio również na pewno skorzysta na tym. Pewnie nie tak bardzo jak te dwa eventy, ale również sobie fajnie piknie. I no, osobiście dla mnie, ja bym się bardzo cieszył z takiego obrotu spraw, no bo wiecie, nie dość, że moje inwestycje by sobie pikły fajnie, to jeszcze dzięki temu może ten Paryż nie byłby aż, nie byłoby w niego aż tak pakowane, choć też myślę, że no naprawdę tutaj ten C S bije rekordy tutaj popularności tych graczy, więc cokolwiek na tym Paryżu, jakiekolwiek naklejki by nie były, myślę, że i tak, i tak się w miarę sprzedadzą, nie? Teraz rozważymy sobie drugą opcję, moim zdaniem bardziej prawdopodobną, czyli naklejki z Paryża będą ładne i ogólnie będą spoko. Valve na Rio nie zarobiło tak dużo, jak pewnie by chcieli, więc myślę, że będą po prostu chcieli sobie odkuć tym Paryżem i no i jeśli dadzą po prostu spoko naklejki, to naprawdę myślę, że gracze będą, no rzucą się po prostu na nie, nie? No i wtedy trzeba będzie po prostu patrzeć w liczby, ile jest tego otwierane, jak prezentuje się supply na markecie, trzeba będzie to porównać z poprzednimi wydarzeniami, no i oszacować, jak, jak to będzie, co robić po prostu. Jest szansa, że będzie podobnie jak z Antwerpem, nie? Że ten evencik na początku sobie będzie spadał trochę, jakaś tam stagnacja, nie będzie to rosło i po jakimś czasie po prostu to wzrośnie, tak? Jednak No, jest to ostatni major w tym roku. Na pewno w tym C S-ie będzie się działo, wyjdzie ten C S dwa, będzie masa nowych graczy. I jeśli po prostu ludzie będą chcieli to kupować, będą tym zainteresowani, będą robione crafty z tymi naklejkami, to nie ma supply'a, którego nie da się zbić, jeśli będzie na to popyt po prostu. I prędzej czy później, jeśli ludzie właśnie będą otwierać, będą nalepiać, to, to będzie to sobie rosło, prędzej czy później. No chyba że pójdzie to w drugą stronę, no i wtedy będziemy mieli sytuację jak z R M R-ami, nie? Że będzie tego w pizdu na rynku, a nikt tego nie będzie chciał, więc no trzeba będzie to śledzić. Dobra, szybki komentarz odnośnie patchy. Ja tutaj mówiłem na TikToku i, i shortsach, no ale te, te naszywki sobie pikły fajnie. Teraz trochę znowu spadki są i wydaje mi się, że mogą być jeszcze jakieś piki, yy, chwilę właśnie przed Paryżem. No i jeśli, jeśli na Paryżu okaże się, że ich nie będzie, no to fajnie mogą sobie strzelić w górę. No i no jest to ryzykowna inwestycja, nie? Bo, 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 bo no jak będą te patche, to tracicie z bomby po prostu pitos. Ale no jak ich nie będzie, to można sobie coś tam pomnożyć ten kapitał. No więc no jak robić, jak wszystko zależy od ryzyka, ale no wydaje mi się, że tych patchy może nie być po prostu. Dalej mamy pytanie o naklejkę po ciężkich walkach. Jest ona z operacji Broken Fang i miała swoje piki, teraz znowu coś tam sobie spadła. Jest całkiem często wykorzystywana do craftów, no jest ładna, nie? Więc te crafty fajnie siedzą, no ale jest jej dużo na rynku, wiadomo, jeszcze ludzie mają pokitrane jej, więc to jest jej duży problem. Na przykład taki Liquid Fire z operacji późniejszej, to znaczy Riptide, jest wart stówę już, w pikach nawet sto dziesięć. No i zobaczcie, jego jest dużo mniej na markecie, więc no w tej naklejce jest to, że no ludzie czuli, że to może być spoko sprawa, e, po prostu zgarnęli jej dużo za te gwiazdki, no i mamy duży supply, ale ta naklejka raczej będzie sobie po prostu stabilnie rosła, nie? I im mniejszy supply będzie, tym, tym większa cena, e, plus może jakieś skinki dojdą, w który, do, do których będzie jeszcze fajnie pasować ona, no to wtedy też to może fajnie lecieć. Poszło pytanie o holos R M R-ów i to będzie może takie już ostatnie na dzisiaj. No i ich ceny, no naprawdę zwaliły się potężnie, nie? Tutaj te piki w dół są, zaliczyły one niezłe. I to jest, kurczę, nawet jakaś ciekawa sprawa, nie? E, nakupić ich też trochę, no bo one, wiecie, to jest dziesięć złotych, tutaj jest po pięć złotych, trzy, za holosy to jest giga tanio, na tym Source dwójce wyglądają spoko, więc myślę, że to nawet, na, nawet spoko opcja, nie? Kupić po prostu te ładne i sam kupiłem trochę tych tile'ów, więc no gdybym myślał, że to nie odda, to bym nie kupował. Więc myślę, że całkiem spoko sprawa, jak macie trochę wolnego sianka, wsadzić po prostu w jakieś fajne drużyny, których logo git wyglądają pod to światło. No i może to oddać do C S A dwójki fajnie. Będę wdzięczny za opinię, czy takie odcinki są git. Zachęcam do zostawienia suba, no i widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się i cześć!